Siemanko, witam serdecznie, z tej strony Typek i mam dzisiaj dla Was taki mały fleszyk newsowy na temat ostatniego um, Reto Streama. Pokazali na nim troszeczkę swoich planów na rozwój Heroesów w przyszłości. No i może sobie przeskoczymy od razu do najciekawszych momentów. Tutaj Darek, zdjęcie poproszę. Dziękuję. Tutaj mamy drzewko, nowe drzewko baretki Armor Assault, czyli szturmu opancerzonego. Jak widzicie, jest tutaj dużo więcej czołgów niż w chwili obecnej. Ikonki niekoniecznie pasują do nazw, jeszcze tutaj na przykład do Pantery jest przypisana ikonka P Z trójki, jeszcze mamy zamiast I S A dwójki mamy Shermana ikonkę, ale nie o to chodzi, chodzi o same nazwy. Tu mamy na przykład S U sto pięćdziesiąt dwa, yy, S U sto pięćdziesiąt dwa, mamy jak Panterę, no jest trochę tych nowych czołgów, znaczy trochę, <laughs> drugie tyle co najmniej, yy, co w chwili obecnej, yy, więc widać, że tych czołgów tutaj na pewno planują dodać całą masę. No taki troszkę War Thunder nam się z tego zrobi, bo samolotów też tyle będzie. Zaraz zresztą zobaczycie. Tutaj jakaś, w ogóle tak patrząc po tych ikonkach na górze, widzę, że jest Heavy Tank Destroyer dodany, czyli ciężki niszczyciel czołgu. Pewnie będzie to S U sto pięćdziesiąt dwa jak Pantera. No i może Jackson. Yy... Tutaj jeszcze jest jedna jakaś ikonka, ale kurczę, za Chiny ludowe nie wiem, co tam jest napisane. Armored coś tam. Czekaj, na powiększeniu może. Yy, Pi... Nie wiem, nie mam zielonego, nie mam zielonego pojęcia, co tam jest napisane. No niestety, no, na, na streamie też to było dosyć niewyraźne. No, wydaje mi się, że na filmiku tutaj też możecie mieć problem z odczytaniem nazw. Ja to tutaj na komputerze mam otwarte, to jest wyraźnie w sumie napisane. Ale w każdym razie widać, że na każdym poziomie baretki Armor Assault będzie nowy czołg do otworzenia, więc czołgów będzie, no tak na to wygląda, po trzynaście na każdą nację. I teraz przeskoczyłem sobie do drugiego screena. Darek, ilustracja. O. I tutaj mamy drzewko Dogfight, czyli walki powietrznej chyba, tak? Nie pamiętam, jak to się tam nazywa, jak to przetłumaczone. W każdym razie walka powietrzna, jeśli chodzi o samoloty, tutaj też przy każdym poziomie baretki nowy samolot do otworzenia.
I fajnie, bo widzę, że tutaj są sztukasy na przykład, jest sylwetka sztukasa, więc pewnie sztukasa też dodadzą, a czekałem na niego. Yy, nie wiem, czy to jakiś Hurricane? Nie, Polikarpow, to co to jest tutaj? Henschel, ale ikonki są inne, to jest ikonka Messerschmitta, ale tutaj widzę chyba jest Spitfire na dole i nawet tak to wygląda Spitfire. No możliwe, że tutaj jest Spitfire jakiś na tej ikonce i tu jest nawet chyba podpisane. To też fajnie, bo właśnie czekałem, kiedy Spitfire'a dodadzą. Także sztukasy, Spitfire'y, no i bombowce. Jest sporo bombowców. Tutaj jakiś Heinkel, yy, może jakieś, nie wiem, latające fortece. Yy, W dodatku myśliwce mają być podzielone na lekkie i ciężkie, czyli będą myśliwce lekkie, które będą latały bez bomb chyba. Nie wiem, czy planują też na przykład rakiety jakieś dodać, czy, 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 czy raczej przy bombach zostaną tylko. W każdym razie będą lekkie myśliwce, będą ciężkie myśliwce. No skoro tutaj jest sylwetka Sztukasa, to wydaje mi się, że samoloty szturmowe też będą. Bombowce, no i samoloty zwiadowcze. Nie wiem, czy coś jeszcze tutaj planują dodać. No ale ucieszyło mnie, że jest tutaj Spitfire, jest Sztukas, no i te bombowce się pojawiły. Coś tu z ich ikonek Heavy Bomber, aha, Medium Bomber, Heavy Fighter, Attack Aircraft, czyli pewnie szturmowce tutaj, Fighter i Reconnaissance, ok. No, czyli tak to wygląda, jeśli chodzi o, o czołgi i samoloty nowe. I teraz bym wam pokazał troszeczkę gameplaya z nowym renderingiem, bo też w trakcie tego streama był tam fragment właśnie z serwera testowego nagrany gameplay, na którym już był wykorzystany nowy system renderingu. Także za chwilkę słyszymy się ponownie. Ok, tutaj mamy właśnie gameplayek przedstawiony przez Reto na DevStreamie i tutaj już właśnie jest wykorzystany nowy system renderingu. No faktycznie, no nie wiem, największą różnicę chyba w chmurach widzę. Później też w trakcie strzelania, tam w pewnym momencie on zacznie strzelać, to też mi się wydaje, że będzie widać różnicę między obecnym systemem a tym właśnie nowym. Ale na pewno chmury się rzucają w oczy, że lepiej są wyświetlane, są takie bardziej naturalne. Jakoś tak rozproszone fajnie są, rozpływają się w powietrzu. No cieniowanie, kolory, jakoś tak troszeczkę wszystko jaśniejsze jest jakby, nie wiem, może nie jaśniejsze, ale te kolory są takie żywsze. Trochę to wszystko jest ostrzejsze. No tak bardziej mam wrażenie realistycznie to wszystko wygląda.
Chyba jest właśnie cieniowanie poprawione i ten, nie wiem, może wyostrzone wszystko. O, właśnie przy strzelaniu też fajnie to wygląda. To te smugi po pociskach, to rozgrzany płaszcz pocisku. No fajnie to, fajnie to wygląda, trzeba przyznać. Chciałem to porównać, zrobić właśnie taki podział obrazu pół na pół. Z jednej strony dać ten nowy gameplay, a z drugiej strony ekranu dać dla porównania ten stary, znaczy obecny w sumie. Ale no kurczę, za Chiny nie mogę trafić na bitwę w ciągu dnia, ciągle mnie w nocy rzuca. Już czekałem na zmianę pory na mapie generalskiej, ale nic to nie daje, dalej mnie w nocy wrzuca, kurczę. I przy piątej próbie czy przy szóstej już sobie dałem spokój. No ale myślę, że tutaj i tak y, chyba można zauważyć różnicę między obecnym stanem Heroesów, a właśnie tym z nowym renderingiem. No wygląda to lepiej. Troszeczkę. Yy, dobra, nie ma tutaj co gdybać. Wyjdzie, to zobaczymy. No, wygląda fajnie. Na razie o tym chyba więcej nie można nic powiedzieć. Trzeba byłoby samemu sprawdzić. I dalej nowe mapy. Mówili też o nowych mapach. Yy, gdzieś tutaj... O. Tu mamy widok z góry na mapę. To będzie skirmish. Mapa skirmiszowa, taki fort dupny, otoczony rzeką czy jakąś fosą, nie wiem, bagnami. Ten fort mi trochę przypomina takie stare pruskie koszary, kurczę, u mnie w Nysie jest sporo takich właśnie budynków starych, z takich fortyfikacji, właśnie niektóre z nich mają podobny kształt, a wiem, że to kiedyś były koszary, tylko może nie było tylu wieżyczek jakichś, bo to troszeczkę takim zamkiem średniowiecznym zalatuje. No nie wiem, jak tutaj będzie wyglądała walka. Strasznie dużo okienek, ciasne pomieszczenia, no i ten dziedziniec na środku. No kurczę, jak tu ktoś wyjdzie na środek, to nie wiem, jaja z betonu chyba. Bo tutaj będzie po prostu rzeźnia. Yy, tak to z zewnątrz wygląda. Gdzieś tu chyba jeszcze w środku, o. No na razie nie ma tekstur, bo to na razie jest praca w toku. Więc nic specjalnego. No, ciekawe, czy to też wykorzystają na jakichś e, mapach e, szturmowych. Czy do obrony, czy to będzie tylko skirmish, czy będzie też tutaj trójstronna bitwa możliwa do rozegrania, czy tylko dwustronne. Chociaż szczerze mówiąc trójstronnej to sobie tutaj troszeczkę nie wyobrażam, bo to trochę chyba za ciasno tutaj będzie na trzy teamy.
Yy, to oczywiście te mapy, te, które teraz tutaj pokazuję, znaczy Reto pokazuje, to są mapki, które wejdą w skład całego map packa map rosyjskich, więc no taki klimat wydaje mi się, że nawet troszeczkę się kojarzy z jakimiś takimi tundrowymi klimatami. Tutaj jakiś las brzus, o, tutaj już inna mapa, kościółek. Z tego, co oni mówili właśnie na streamie, oni planują robić to w ten sposób, że te nowe budynki, nowe obiekty, które dodają, to mają być takie jakby moduły możliwe do wykorzystania później przy budowie nowych map, czyli tak jakby sobie budują poszczególne moduły, które później będzie można szybko i łatwo, yy, no właśnie łatwo, to nie wiem, czy to w przypadku <laughs> Reto, czy to jest dobre słowo, bo oni sobie lubią życie utrudniać, ale no ma im to ułatwić budowanie nowych map, yy, szybkie wstawianie tych obiektów na nowe mapy później. Oby, oby, bo kurczę siedem czy tam osiem map na grę, która ma cztery lata, to jest stanowczo za mało, to jest aż śmieszne powoli się robi. Gry, które wychodzą, kurczę, w fazie beta mają tych map przynajmniej dwadzieścia, a w ciągu pierwszego roku dochodzi drugie tyle, a tu kurczę cztery lata gra już ma, czy nawet pięć i, i dalej kurczę kupa z tymi mapami straszna. O, tutaj mamy kolejną mapkę, taka wioseczka leśna, czy na jakiś, czy jakiś pobliżu jakiś bagien. No to już chyba widać taki rosyjski klimacik. Yy, jeszcze coś będzie. Aha, tu jeszcze mówili coś o wprowadzeniu fizyki niszczenia obiektów. Yy, czy będzie możliwość yy, niszczenia murów, płotów, budynków. I odpowiedzieli, że raczej tego nie zrobią. I tu się z nimi zgadzam, bo gdyby to wprowadzili, no to niestety cały zamysł na mapę, gdzie mają być te punkty właśnie ciężkich walk, piechoty, gdzie mają być miejsca dla czołgów, dla snajperów, to wszystko by się posypało w tym momencie. Wyobraźcie sobie, że są już te bombowce dodane, które planują dodać w przyszłości. No i zrobią nalot i nagle się okazuje, że połowa wioski jest zrównana z ziemią i nie ma się za czym schować. Więc w tym momencie cały zamysł, że tak powiem, taktyczny na mapę idzie w pizdu, bo piechota po prostu traci pozycję, nie ma się gdzie schować, nie ma jak podejść, no po prostu będą zmuszeni biegać po otwartym polu.
W jakichś gruzach. No i no jednak w sumie dobrze, że nie dodają tych, niszczo-, tych niszczących się obiektów, bo dzięki temu można sobie jakoś zaplanować tą mapę, szczególnie jeśli gracie w klanie, w jakiejś grupie. Możecie sobie jakąś taktykę ułożyć przed meczem i te elementy na mapie są stałe, to się nie zmieni. Więc możecie sobie jakieś założenia zrobić, możecie jakieś cele sobie obrać i to się w trakcie rozgrywki nie zmieni. Gdyby to się burzyło, no to trzeba byłoby na bieżąco w trakcie bitwy to modyfikować, reagować i mogłoby się trochę zamieszanie zrobić. A wydaje mi się, że bitwy w Heroesach są i tak na, ty-, na tyle zmienne i na tyle szybkie, że, że nie trzeba tutaj dodatkowych jakichś yy, urozmaiceń wprowadzać. Yy, także tu, tutaj się akurat z nimi zgadzam. No to ta, ta wioseczka nawet fajnie wygląda. No takie ciasne przejazdy, dużo małych domków jest, dużo ciasnych takich chatek. No dla piechoty myślę ciekawy teren do, do postrzelania. Gorzej tu będzie z pojazdami, no bo czołgom tutaj będzie raczej trudno to wszystko ogarnąć. No ale dla piechoty taki teren do postrzelania bardzo fajna miejscówka. Kurczę, tu jeszcze brakuje jakiegoś ogniska i lumpa z gitarą. Albo z bałałajką, żeby tutaj rzępolił coś. Dobra. Yy. Tyle z tego, co Reto odsłoniło swoich planów na bieżący rok. W ogóle, a przecież muszę o tym wspomnieć, no przecież, kurczę, zapomniałbym o najważniejszej rzeczy. Yy, Reto Bjorn powiedział, że, to tak troszkę pół żartem, no ale wiecie, troszkę w tym prawdy może być, że rok dwa tysiące siedemnasty to będzie rok nowych map dla Heroesów. Chłe, chłe. Zobaczymy. Trzymamy ich za słowo. Yy, Okej. Yy, to tyle, jeśli chodzi o yy, nowinki ze świata Heroesów. Yy, dajcie znać, co myślicie o tych pomysłach yy, w komentarzach. Zostawcie lajka, jeśli odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie usłyszeć kolejne informacje ze świata Heroesów, coś na temat patcha, może jakiś poradnik albo jakiś gameplay jak zobaczyć, zapraszam na mój kanał. Zasubskrybujcie mój kanał. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!